Tak. Ja polecamy specjalność kury w tym sezonie grudniowym. Jest to filet z myszojelenia. Jest to również mm, skóra ze spalonego w pożarze e, szczura. Także będzie się działo, będzie ciekawie, zapraszamy.
Dobra, witajcie ponownie w Kurze. Znowu szykujemy nowości na weekend, znowu szykujemy bardzo duży zestaw, taki super komfort foodowy. Yy, I dzisiaj się będzie dużo działo, dużo gotowania, dużo food pornu. A pomysł jest taki, żeby przed świętami na weekend zrobić zestaw taki będzie pewnie za sześćdziesiąt dziewięć złotych, w którym się znajdą dwie kanapki, loaded friesy, nowa glazura, nowy sos, dwa nowe dipy albo jeden nowy dip i do tego chipsy, chipsy ze skóry kurczaka.
pięć plus pięć glazura.
Szykowanie zaczniemy od ciepłych sosów i zaczynamy od tego trochę prostszego, który będzie sosem pomarańczowym z gwiazdkami anyżu, takim z akcentem świątecznym. Drugi sos, który dzisiaj będziemy robili, to barbecue, natomiast barbecue taki świąteczny, na owocach do suszu owocowego, na wędzonych śliwkach, także będzie taki ciemny, mocno wędzony, trochę... jak to się nazywa? Korzen, korzenny.
Dymny.
Trochę korzenny smak. Także mam, mamy dużo suszonych owoców.
O właśnie, cynamon.
Pachną wigilią, tak jest sto procent wigilii. No i będziemy to przerabiali na gęsty sos taki, który podamy później osobno w formie sosu, nie w formie glazury.
Dip na bazie pieczonego czosnku już mamy gotowy i jest super. Taki nie za tłusty, lekko przełamany cytryną, także no, smakuje bardzo fajnie. I też nie jest taki rażąco ostro czosnkowy, jest taki, no, o aromacie pieczonego czosnku, także, także myślę, że wszystkim powinien podpasować.
No nie mogę przerwać, bo się nie, nie mogę. Dobrze, może jednak muszę przerwać pewnie.
Zrobiliśmy majonez na bazie tłuszczu z kurczaka. Pierwsza wersja się udała, potem jeszcze dwa razy testowaliśmy. Miał on być bazą do, do dipu, takiego zrobionego właśnie majonez na tłuszczu z kurczaka z jogurtem greckim, trochę z przyprawami, to była wędzona papryka. Nie do końca to wyszło tak, jakbyśmy chcieli. Robimy jeszcze jedno podejście i być może po prostu odpuścimy ten dip albo go zamienimy na jakiś inny. Nie zawsze wszystko wychodzi, a to był dość szalony pomysł, także no, być może będzie wymagał dopracowania, a być może po prostu porzucenia. <laughs> W skrócie.
Ja nigdy nie porzucę tego pomysłu. Ja zrobię ten majonez i to będzie najlepszy majonez na świecie.
Tak, ale sos barbecue się zapowiada super. Musimy go zblendować jeszcze, tak, żeby, żeby zrobił się aksamitny i wtedy będziemy dopracowywali konsystencję, smak, już dodawali wtedy cukru, dodawali być może odrobinę ketchupu, zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie. Natomiast pod kątem samego aromatu i samego aromatu tego sosu jest już bardzo dobrze. I smakuje jak barbecue, i smakuje jak taka esencja Wigilii.
Dobra, mamy to i robimy na tym dip i koniec.
Szczur suszony to jest.
To jest tak.
On tak biegał kiedyś.
Tak, no i potem już nie biegał.
Mam tutaj wczoraj upieczone skóry z kurczaka, które będziemy chcieli przerobić na chipsy. Wyglądają w tej chwili tak, dość nieapetycznie. Yy, I muszę je odgrzać, żeby uzyskały z powrotem swoją chrupkość.
Wiem.
Yy, z chipsów yy, z kurczaka też zrezygnujemy. Nie jest to do końca w stu procentach nasza wina, natomiast po prostu skóry przyjechały za grube. My musielibyśmy te skóry wziąć i tak jakby zedrzeć do samej tej wierzchniej warstwy, tej takiej no górnej, górnej warstwy skóry. No, bo, natomiast nasze są zbyt mięsiste yy, i nie wydaje mi się, żebyśmy byli w stanie to dopiąć tak, żeby mieć zawsze odpowiednie skóry i żeby przerabiać je na chipsy, także chipsy być może zastąpimy czymś innym po prostu.
To jest, ale to jest już inna odmiana. To jest taka bardziej azjatycka, tak.
I to jest barbek nasz w sumie robiony od podstaw. No jest sztos.
Oliwiczki i czterysta gram frytek domowych, poproszę. Dobra, jeżeli chodzi o kanapki, pierwsza z nich bardzo prosta, z sosem serowym, na bazie między innymi sera cheddar, serka kremowego i do tego z ogórkiem takim lekko słodkim ze sałatki szwedzkiej i z cebulą marynowaną. Druga kanapka jeszcze prostsza, tak naprawdę bułka, mięso, papryki jalapeno pokrojone w krążki, marynowane i do tego sos klonowy, nasz firmowy. I tak wygląda nasz zestaw soul foodowy, comfort foodowy, przedświąteczny, ze świątecznymi akcentami. Jak widać, kupa jedzenia. <laughs> No nie da się tego inaczej ująć.